Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Poradnik Turysty w Norwegii. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam troszeczkę na temat waluty i budżetu, jaki musicie mieć, będąc w Norwegii. Nie chodzi mi o budżet, jaki potrzebujecie na wyjazd czy powrót, tylko to, co musicie po prostu mniej więcej mieć ze sobą, żeby tam po prostu, prawda, nie obudzić się nie mając pieniędzy, bo musimy pamiętać, że Norwegia jest bardzo droga. Więc zaczynajmy. Na początek może powiem, że walutą w Norwegii jest korona i mniej więcej trzeba przyjąć przelicznik taki, że jedna korona to jest około pięćdziesiąt groszy u nas. To jest wiadomo wszystko zależne od kursu walut. Jeżeli chodzi o płatności w sklepach, możemy zapłacić gotówką albo kartą. Bez problemu możemy tam zapłacić kartą, którą mamy wydaną w Polsce. Najłatwiej na pewno będzie nam zapłacić kartą kredytową wypukłą, czyli przeważnie Mastercardem, bo Visa nie zawsze jest po prostu akceptowana. Ja osobiście właśnie płacę tam kartą kredytową, ze względu na to, że przelicznik, jeżeli chodzi jak tam zapłacę, mam przeliczany od razu bezpośrednio w koronach norweskich. Nie jest to przewalutowywane na, jakby na euro, później na korony i na tym po prostu dużo traciłem. Mam od razu bezpośrednio w koronach. Także też bym to polecał, jeżeli chodzi o płatność kartą tam. A jeżeli chodzi o gotówkę, to wiadomo, w sklepach możemy płacić gotówką bez problemu. Pieniążki albo wrzucamy do automatu lub podajemy po prostu osobie, która siedzi na kasie. Ale najbardziej popularne w Norwegii jest po prostu płatność bezgotówkowa, czyli przy użyciu kart kredytowych lub debetowych. Teraz może troszeczkę o cenach, na jakie musicie się przygotować, e, będąc tak, więc może zacznijmy od restauracji i barów. Więc takie danie główne w restauracji, czy to chińska, czy to pizzeria, musimy liczyć w granicach około stu pięćdziesięciu koron. Zadanie jakieś główne w lepszej restauracji musimy liczyć około dwustu do dwustu pięćdziesięciu koron. Transport. Jeżeli myślimy o podróżowaniu własnym samochodem, musimy się liczyć z tym, że paliwo kosztuje około piętnastu koron za litr, jeżeli chodzi o ropę czy benzynę. Tak jak mówię, to jest uśredniam, bo tam ceny na weekendzie jest inna cena, na tygodniu jest inna cena, każda stacja też ma różne wahanie tych cen. Pojedziemy do Oslo, pojedziemy do Trondheim, tak samo ceny się potrafią różnić nieraz o koronę, o dwie, więc najbezpieczniejszym będzie, jeżeli przyjmiemy około piętnastu koron za litr.
paliwa. Jeżeli chodzi o wynajem samochodu, musimy liczyć to około trzy tysiące do sześciu, do sześciu tysięcy koron i to jest wiadomo wszystko w zależności od sezonu i lokalizacji. Mówimy tu, prawda, o tygodniu wypożyczenia. Jeżeli chodzi o bilet autobusowy, no to wiadomo, no najtańszy jakiś to liczymy dwadzieścia trzydzieści koron. Dla ciekawych, bilet z bus terminala w Oslo na lotnisko w Sandefjord kosztuje dwieście koron do dwustu pięćdziesięciu w jedną stronę. Wiadomo, jeżeli kupimy sobie od razu dwa bilety, jest to dla nas tańsze, no ale jeżeli ktoś przyjechał na wycieczkę, no to dwa bilety, prawda, w jedną i z powrotem nie są mu potrzebne. No i jeżeli chodzi o pociąg, no to uważam, że najtańszy bilet, jaki możemy kupić, no to jest w granicach dwustu koron i on też jest zależny od czasu i miejsca przeznaczenia. Jak wygląda mniej więcej podróżowanie pociągiem, też możecie zobaczyć na jednych z moich filmów. Jeżeli na takiej wycieczce znajdziecie też czas na rozrywkę, no to jeżeli chodzi o kino, musimy liczyć mniej więcej około stu koron za bilet. Wejście na jakąś wystawę lub koncert, tak jak mówię, no wszystko jest zależne, ale dwieście trzysta koron, tak to mniej więcej kosztuje. Wejścia do muzeum y, są płatne i bezpłatne, to jest w zależności do jakiego muzeum się wybieramy i kosztuje różnie, prawda, od pięćdziesięciu do stu czy do stu pięćdziesięciu koron, w zależności od tego, jakie to jest muzeum. No i dalej z rozrywek, no nie wiem kto co po prostu lubi, prawda, jeżeli ktoś by też wybrał się, chciał wybrać na jakąś dyskotekę czy coś, no to też musi liczyć, że wstęp na taką dyskotekę to jest około pięćdziesięciu do stu koron. No i trzeba się liczyć też z tym, że to piwo, ten alkohol tam jest na pewno znacznie droższy niż nawet jakbyśmy go kupili w sklepie. Trzeba pamiętać, że terminale do płatnościami kartą są bardzo tam popularne, stoją na, na ladach, także bez problemu też zapłacimy kartą. Ja się spotkałem, że szatnia też była płatna około dwudziestu koron, więc no, no niestety no za wszystko musimy płacić. Jeżeli jeszcze chodzi o artykuły w sklepach spożywcze, no to ceny też są bardzo różne i za takie podstawowe rzeczy jak chleb na przykład zapłacimy od sześciu koron do nawet czterdziestu koron za chleb. To jest wiadomo wszystko, czy to jest pełnoziarnisty, czarny, no przepraszam, ciemny, jasny, że ceny też są różne, ale bez problemu taki dobry chleb już dostaniemy za dwadzieścia koron. Mleko kosztuje około piętnaście dwadzieścia koron, łosoś norweski za trzydzieści gram zapłacimy trzydzieści koron już, za trzydzieści deko, przepraszam, zapłacimy trzydzieści koron już gotowego do upieczenia w piekarniku. Jakieś na przykład owoce, jeżeli chodzi o banany, jest około koszt od dziesięciu do dwudziestu koron.
Jabłka też tak mniej więcej się przedstawiają za kilogram. Napoje w typu cola to jest około dwudziestu koron, Fanta też tak mniej więcej kosztuje. No jest, jest po prostu, no powiedziałbym tak, że większość tych produktów jest pięć lub dziesięć razy droższa niż u nas. Nie wszystkich, ale w większości przypadkach tak jest. No. Mięsa już, prawda, pakowane próżniowo, takie już z wyższej półki, no nawet zaczynają się od dwustu koron, trzystu za, za kilogram, także... Ale jeżeli ktoś by poszedł do sklepu, miał przy sobie pięćdziesiąt czy sto koron, jest w stanie sobie kupić produkty, które już może przygotować jakiś mały obiad bez problemu, czy nawet większy. Tak jeszcze mi się nasunęło, dżem mniej więcej kosztuje za kilogram piętnaście koron truskawkowy. No wiadomo, może on nie jest jakoś tam jakością wspaniały, ale jest i tak dobry. Ja osobiście kupowałem takie półkilowe w słoiku, kosztowały trzydzieści koron truskawkowe, no i naprawdę, naprawdę są dobre. I jeżeli chodzi jeszcze o takie sklepy, no produktów jest bardzo dużo i możecie to zobaczyć na poprzednim odcinku, właśnie pokazywałem, jak wygląda sklep Rema tysiąc. Także może, jeżeli macie jeszcze jakieś pytania odnośnie e, takich artykułów spożywczych, zadawajcie je w komentarzach. To by było na tyle w tym odcinku. Każdy teraz musi sam sobie obliczyć, jaki budżet mniej więcej potrzebuje na taki wyjazd, jeżeli będzie chciał tam spędzić tydzień, dwa czy trzy tygodnie, czy więcej. Może to być dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści tysięcy koron. Wszystko jest zależne, a nawet i pięć. Wszystko jest zależne od tego, jak kto się po prostu chce bawić, co zwiedzać, w ile osób planuje podróż. Także jeżeli macie jakieś pytania, proszę je zostawić w komentarzach, postaram się udzielić na nie odpowiedzi i zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Poradnik Turysty w Norwegii. Cześć wszystkim!